Witam Was w kolejnym odcinku Retro Gaming Room. Zgodnie z obietnicą będzie troszeczkę więcej longplayów i dzisiaj sobie takowy właśnie wykonamy. Będzie to longplay, dla mnie przynajmniej to jest moja osobista opinia, z wymarłego już takiego gatunku troszkę gier, który nazywa się Survival Horror. Chciałem pierwotnie zagrać Silent Hilla, niestety nie udało mi się go zdobyć, dlatego dzisiaj zagramy sobie w Resident Evil dwa na P S X-ie. Będziemy nagrywać nową metodą, tą, którą, o której mówiłem, y, odcinek, dwa odcinki, przepraszam, wcześniej. I tak, ale a propos tego wymarłego gatunku, tak? Zauważyliście pewnie, że gry już nie straszą tak jak kiedyś. Nawet jeżeli są tam jakieś zombie, coś w tym stylu, jakiś taki element horrorowy, no to jednak my już tylko tak sobie idziemy, jest tam jakaś akcja, no dobra, wyskoczy sobie potwór, nie? Zaatakuje nas, ale my tam tylko sobie o, postrzelamy, pach, pach, pach i nie czujemy w ogóle tego klimatu. Właśnie takie gry jak Silent Hill jeden, dwa, aż do trójki moim zdaniem, to jest moja osobista opinia, możecie się z nią nie zgadzać. Resident Evil właśnie jeden, dwa, trzy i czwórka jeszcze też, jeszcze o dziwo dla mnie też. To były takie właśnie typowe survival horrory, które naprawdę oferowały gamę emocji i taką <laughs> przysłowiową kupę w gaciach, no nie, ze strachu. Resident Evil dwa to absolutne moim zdaniem mistrzostwo. Pod tym względem najlepsza dla mnie część Residenta. Jedynka była kapitalna, jeżeli chodzi o klimat, natomiast dwójka w mojej ocenie przebiła ją po prostu stukrotnie. Więc dla mnie najpierw Resident Evil dwa, potem jedynka, jeżeli chodzi o tą serię. Silent Hill dla mnie najlepszy był y, jedynka. Osobiście naprawdę nie wiedziałem, co się dzieje, nie? Taka psychoza, takie rzeczy. W rekompensacie oczywiście dla tych, którzy może poczują się troszkę mm, smutni z tego powodu, że nie będzie longplaya w Silent Hilla, on też się pojawi, natomiast muszę po prostu grę zdobyć, jak ją zdobędę, to jak najbardziej pogramy. Lubię tą grę, z chęcią sobie ją jeszcze tam troszkę odświeżę, bo bardzo, bardzo dawno nie grałem w pierwszą część i myślę, że sobie pogramy, nie? Dobra, i co dalej? Yy, zapraszam Was, tak, do longplaya, pogramy sobie troszeczkę. <laughs> Przede wszystkim obowiązkiem jest założenie słuchawek. Ja mam takie, słuchajcie, nie wiem, czy gdzieś tutaj znajdę, nie, teraz ich nie sięgnę. E, takie tanie słuchaweczki, ale działają dobrze jak na moje potrzeby, nie? Dobra, koniec gadania, przełączamy się do gameplaya. Witam Was ponownie, ja tu już jestem y, z playką moją, tak, mam tutaj swojego pada. Na ekranie widzicie, y, wiadomo, ekran Resident Evil dwa, wszystko powitalne, ładne. Tak, no i jest tu padzik, nie? Gramy sobie fajnie. Ja mam słuchaweczki po prostu dla lepszego klimatu. Lubię w takie gry właśnie odciąć się troszeczkę od, yy, od wszystkiego, co się dzieje z zewnątrz. Naprawdę można się nieźle wczuć, można niezłą bombę dostać. No dobra, gramy dysk pierwszy, dysk Leona, scenariusz Leona yy, A. Zagramy sobie od nowa, weźmy sobie poziom normal.
Wszystkie historyjki intra będę przewijał, bo to mm, nie ma na to czasu, żeby to oglądać.
A bizarre incident.
No, przewij się. My sobie po prostu elegancko pogramy. Dobra, lecimy. Mimo iż mam broń, to jednak tutaj trzeba naprawdę bardzo oszczędzać amunicję. Nie jest jej zbyt dużo. Dlatego warto w miarę możliwości te zombiaki wszystkie po prostu ominąć, tak? Oczywiście uważając przy tym, żeby nas nie dziabnęły. <laughs>
Freeze! Who are you? What are you doing here?
Hold your fire! I'm a human!
<sighs> Sorry about that. I thought you were one of them.
What's going on in this town?
Hold on. I don't have a clue. By the time I noticed something was wrong, the entire city was infested with zombies.
Dobra, słuchajcie, ja podczas cutscenek nie mam zamiaru nic komentować, z tego względu po prostu, że e, chciałbym, abyście sobie troszkę historyjki posłuchali. Dobra, bierzemy amunicję. Co tylko się nadarzy, trzeba od razu brać, moi drodzy, to nawet nie ma dyskusji. O kurde. Dobra, korzystamy teraz z okazji, wypada te zombiaki zabić. Normalnie powinienem uciec, natomiast tu mamy do zdobycia broń, która nam potem bardzo, bardzo pomoże. Co też zobaczycie. Dobra. Kurwa. Aha, jeszcze raz. <laughs> Tak, moi drodzy, słuchajcie. Ja mogę czasami trochę przekląć, za co was przepraszam. Jeżeli ktoś nie chce tego słuchać, no to jak najbardziej proszę wyłączyć filmik. Natomiast mnie czasami emocje trochę biorą... Kurwa. Biorą trochę górę nad, nad y, słownictwem, więc dlatego musicie mi wybaczyć.
Tak, gramy bez auto-aima. Dobra, finito. No niestety nasz kolega już teraz zginął, <laughs> ale za to zostawił nam bardzo fajny prezent w postaci shotguna. No ten shotgun naprawdę nam pomoże. Całkiem niedługo. Tu jeszcze była amunicja, tak, dobrze pamiętam. Dobra, weźmy sobie to, przeładujmy. I lecimy dalej. No, jak zawsze. Kłody pod nogi. Bezpiecznie nie przejdziesz, nie? Ale też mam amunicję ukrytą. Więc spoko. No tych niestety musimy już zabić, bo tak ciężko będzie się przez nich przebić, nie tracąc życia. Dobra. Można jeszcze oczywiście fajnie zombiaka dobić, jak sobie leży na ziemi. O, jedziesz, jedziesz. Dobra. Mam nadzieję, że mnie za nogę nie chwyci. O kurwa. Zabij go! Dobra, uff. Tego możemy wyminąć spokojnie. On nam nie zagraża na razie. Dobra. Tutaj w śmietniku? Nie, to nie ten śmietnik. Fajne jest to właśnie w tych grach. Poza tym, że są bardzo ciekawe zagadki, w których trzeba troszeczkę pomyśleć, tak? To nie my jesteśmy tak prowadzeni za rączkę, jak to bywa w nowych produkcjach. Także jest dużo takich... Ym, trzeba dużo szperać, tak? Dużo eksplorować. Sprawdzać dużo rzeczy, bo na przykład tutaj, o, zobaczcie, tu mamy kolejną amunicję, to naprawdę nam może tyłek uratować. Później tej amunicji będzie mało, niedużo, na normalu. No, ten mi tu wyszedł cholipa, to jakaś taka losowa sprawa. No niestety te zombiaki lubią żygać, muszę tego zabić. Myślałem, że ominę wszystkie. Kurwa, jeszcze ją musiałem jebnąć. No dobra, zmarnuję trochę amunicji niestety. Leż, suko. Dobra. Spróbujmy teraz wyminąć to wszystko. Dobra, tego jeszcze jakoś... O, uff! Ja pierdzielę. No, mało brakowało. Dobra, oni są zajęci, sobie tam wsuwają. Kolację, posiłek jakiś, kurde. <clears throat> Ech, tego momentu też nie lubię. Ale oczywiście amunicję musimy zabrać. Dobra. Tam niech mnie złapie. Hop. O, nie wykrwawił się, znaczy, że jeszcze wstanie. Tych nadpalonych zombiaków bardzo nie lubię. Kurczę, czegoś takie chyba mocniejsze się wydają troszkę. Aha, dobra, wymijamy. Mam nadzieję, że mi się uda. Nie zawsze mi wychodzi, ale przeważnie tak. Dobra, ślicznie. Patrzcie, ile naboi żeśmy oszczędzili. Dobra, tam są kolejne zombiaki. Można przejść oczywiście sobie dołem i je ominąć, natomiast gdzieś tu była jeszcze, pamiętam, roślinka lecząca. Nie wiem, czy to tutaj, czy u góry w doniczce. Chyba u góry w doniczce to było. Zaraz się rozejrzymy dokładnie. Tu? Tak, dobrze. Może jeszcze jedno. No już dawno nie grałem w Residenta, ale jeszcze parę rzeczy pamiętam. Aktualnie na memorce mam scenariusz B. Claire. Gdzieś tak mniej więcej w połowie. Jakoś tak brakowało mi weny, żeby zakończyć, ale za to mam ochotę pograć Nowa Leonem. Żeby wam tą grę troszkę pokazać, tym, którzy nie znają, albo tym, którzy chcą po prostu sobie przypomnieć mniej więcej, jak to wyglądało, jak w to się grało. Dobra. Tutaj też chyba jeszcze była amunicja. Dobrze. Wszystko, wszystko trzeba zbierać, to w ogóle nie ma, nie ma dyskusji. Dobra. Tutaj mamy save pointa, ale my nie będziemy zapisywać gry. Aha, keycard. No tak, ja też już wszystkiego do końca nie pamiętam niestety. Tak, to był ten ranny policjant. Zaraz zobaczymy. O.
Uh, oh, man.
Who are you? Oh, you must be the new guy. Leon. Sorry, but it looks like your party has been canceled.
What happened?
About two months ago, there was this incident involving zombies in a mansion located in the outskirts of this city. Chris and the other STARS members discovered that Umbrella was behind everything. They risked their lives to reveal the truth, but no one believed them. Not long after that, all this started to happen. Uh, uh.
Hang in there.
Don't worry about me. Just rescue the survivors in the other rooms. Here, take this key card. You should be able to unlock the doors in the hall with this. Now go.
But...
Just go.
Fine. But I'm coming back for you. Just hold on.
O, zakluczył się. No widzicie. Zamknięty od wewnątrz. No dobra. To co, używamy tej karty, którą nam dał owy policjant. Już trochę podjedzony, że tak powiem. Otworzymy pozostałe drzwi, bo wszystko jest pozamykane. Tak, chcę bardzo użyć keycarda. No i pięknie. Aha, jeszcze jak zapisujemy stan gry. Yy, po prostu przez maszynę do pisania znajdujemy sobie gdzieś właśnie yy, taśmę, tak, ink ribbon, taśma do maszyny do pisania. Mamy jej określoną ilość i tyle razy możemy grę wtedy zapisać. Oczywiście to można znaleźć wszędzie tutaj. I tak naprawdę, no też wiadomo, nie zapisywać co, co, co save point, ale no, jak się dobrze poszuka, to i z rozwagą się zapisuje, to naprawdę można być spokojnym. Natomiast gra na końcu, jak ją przejdziemy, wystawia nam ocenę, więc im mniej razy zapiszemy grę, tym większa ocena będzie. Tak samo jeżeli będziemy grać bez auto-aima na przykład, nie? I zależy też od wysokości poziomu trudności. Dobra, mamy kod dwa dwa trzy sześć.
Jest dużo zagadek, naprawdę, znajdziek. Polecam osobiście. Tu jeszcze chyba była skrzynia, tak? Ja do skrzyni nie spojrzałem. Na pewno w skrzyni musimy się od razu pozbyć noża, bo nie będzie nam on potrzebny na razie. Tak, nóż zostawiam sobie tutaj. Dobra, mamy tam coś? Nie, nic nie mamy chyba. Nie, pusta skrzynia. To chyba na poziomie easy było, tylko tam coś w skrzyni dostępne po drodze. Dobra. O kurwa, tam coś się przewinęło. I po to nam właśnie będzie teraz shotgun, zobaczcie. Dzięki temu no, sporo zaoszczędzimy nerwów. Oczywiście można, nie trzeba tego zabijać, co będzie shotgunem, natomiast moi drodzy, ja tak zawsze robiłem, no. Dla mnie to była lepsza opcja i tyle. O, ktoś nie ma głowy.
Oh boy.
No i mamy likera. Chodź tu, szczurze. Dwa strzały z shotguna i nie żyje. Tak byśmy musieli troszeczkę się handgunem niestety namęczyć. Dobra, już sobie wymieniam. Nie ma co marnować tak dobrej broni. Ona się nam jeszcze przyda, bo później będzie naprawdę rzeźnia niezła. A tutaj tak jest zamknięte. Jeszcze raz mi się nacisnęło, sorry. Dobra. To dalej jest tutaj roślinka lecząca, przyda się. Fajnie jest to właśnie, że te herby możemy miksować ze sobą. Są różne właśnie, są herby niebieskie, zielone, żółte i czerwone. Czerwony to jest taki wzmacniacz, żółty chyba, nie wiem czy był żółty faktycznie, może mi się pomyliło. Niebieski chyba był na trucizny, ale to tak nie pamiętam, już wszystko mówię z głowy teraz, nie? Tak, można sobie te wszystkie raporty poczytać, ja natomiast już mówię, nie wszystko pamiętam do końca i jakiś haseł kodów bym nie chciał po prostu opuścić, nie? Dobra. Tutaj.
Dziękuję. Genialna muzyka jest naprawdę, kurczę, jak to się gra się w to w nocy, przy słuchawkach to po prostu, moi drodzy, no mówię, kupa w gaciach gwarantowana, nie? Kiedy coś wam nagle wyskoczy, nie, no trzeba po prostu, trzeba pograć. Gra mimo swoich lat naprawdę straszy i to ostro. Natomiast wiem, że będzie remake. Capcom planuje wydać remake Residenta dwa, co mnie bardzo cieszy. Mam nadzieję, że nie spierdzielą jego. Ale na pewno ogram, na pewno zagram i będzie gameplay na Gaming Roomie. <clears throat> Aha. Dobra, spróbujmy ominąć. Uff. No niestety to jest tylko tymczasowe tak naprawdę. Jakby to powiedzieć, no po prostu muszę, będę musiał tak te zombiaki zabić, no to nie ma innej opcji. Teraz na razie je wyminąłem. O, i tu mamy kolejną zagadkę. Tu są drzwi rozwalone, w te nie wejdziemy, to już pamiętam. Dobra. Tu mamy kolejny kryształ i mamy zagadkę właśnie. Lubię takie rzeczy, gdzie trzeba troszkę pomyśleć, nie? Ja oczywiście znam rozwiązanie tej zagadki. Już wszystko naprawdę tyle razy się w tą grę grało, te scenariusze przychodziły, że to człowiek na pamięć już wiele elementów, nie? Zna. Shit, shit. Dobra. A, szkoda, teraz stań tutaj tak prosto, żeby ciebie... No co, nie mogę tego pchnąć? Lipa, jasne. No tak, za blisko jedno, za blisko drugie, dobra. No, takie są bugi w tych grach, nie? Stare gry. Ale nie narzekajmy, nie marudźmy. No, wepchnij się. Widzicie? Wystarczyło tylko przepchnąć delikatnie. Ok, zaskoczyło nam. Tak, jeszcze troszkę, bo to... O, teraz może przepchniemy to. Jeszcze, hop. Żeby nie zablokować nam <clears throat> tego, nie wiem co to jest, po tego popiersia, żeby nie zablokować, bo jak zepchniemy do ściany na maksa, no to już potem nie, nie przestawimy tego w punkt, który chcemy to przestawić, tak? Mam nadzieję, że za mocno nie dopchnąłem, ale chyba tu się Leon zmieści, zmieścił się, tak. O! Elegancko, mamy drugi klejnot.
Dobra, tu nie uniknę tematu. Giń. Dobra, załatwione. Uff. Mhm. Dobra, mamy medalion. <clears throat> O, wchodzi Claire.
Leon!
It's good to see you're still among the living. It looks like we're not gonna find your brother here after all. There's no reason for us to stay any longer than necessary. Let's split up, look for any survivors, and get out of here.
Right.
One last thing. Here's a radio. Take it. That way we can keep in touch if anything happens.
Dobra, poszukajmy teraz, może tu gdzieś jakaś jeszcze amunicja jest. Ale tu nie pamiętam. Tu był chyba tylko gdzieś schowany Ink Ribbon. Mhm. Dobra. Nie, pewnie coś tutaj było, ale już mi się nie chce naprawdę. Nic mi tu się grzebać. No, wyłaź z tych drzwi. Kurka, jak ciężko czasami trafić w te drzwi, żeby otworzyć, nie? Mhm. Dobra, potrzebuję specjalnego klucza. Dobra, idziemy dalej. O, już naprawdę nie pamiętam wszystkiego. Mhm. No ale dobra, coś ruszyliśmy, nie? Z fabułką.
No to co, pozostało nam tylko zejść na dół. I mamy kłopoty. Dobra. Hmm. Chętnie bym użył shotguna, ale wiem, że później będzie mi on mega potrzebny. Dobra, spróbujmy. O kurwa. Wyłaź. Może jak żyłaś, to byłaś ładna, ale teraz to bym ciebie nie chciał. Zdychaj! Kurde, wytrwała. Dobra. Szybciej przeładowuj. Dobra. Czysto. Okej, tu mamy jeszcze roślinki w razie co. Niech one sobie na razie tutaj będą. Tak, skrzyneczka, ink ribbon. Ech, już nie pamiętam, co gdzie się używało, naprawdę. Na pewno medalion będziemy zaraz potrzebować. Nie wiem natomiast jak te o... To były oczy chyba jakiegoś tygrysa, już nie pamiętam, co to tam było. To gdzieś się wkładało te jako oczy. Mm, te klejnoty. No, najwyraźniej cofniemy. Dobra, weźmy Ink Ribbona. Ja sobie jednak zapiszę. <laughs> Za chwilkę będę robił zapis. Dobra. Aha, dobra, tu już nic nie zrobiłem. Wszystko jest pozamykane. Możemy tylko się wrócić teraz, tak? Do tych drugich drzwi. Mhm. O kurwa. Zawsze mnie to wystraszy, nie? Wiem, że to się będzie działo, ale cholera... Ja pierdolę. Kurwa, puszczajcie mnie. Zawsze te ręce mnie wystraszą, nie? No, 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 no nie ma bata. Przechodzę i zawsze drgnę. Uff. Kurwa, człowiek wie, że to będzie, nie? Zawsze wie, że jak tu się wraca, to te ręce wyskakują. Ni cholery, zawsze palpitacja. Ale to lubię w tej grze, nie? To jest zajebiste właśnie. Kurczę. Ach.
Dobra, co my tam mamy? Mm, Ingribun. Dobra, wszystko jest w porządku. Dobra, ja mam tutaj teraz zamiar troszkę zapisać. Zapiszemy sobie gierę. O, i to są moje właśnie Claire B, scenariusz i tu Claire A, jeszcze mam scenariusz, tak sobie po prostu pogrywam. A nasz stan gry zapiszę pod czwórką. Super. Dobra, słuchajcie, moi drodzy. Na dziś to tyle, jeżeli chodzi o ten y, Longplay. Jeżeli macie ochotę na, znaczy Longplay, taki gameplay w sumie, tu widzę dwadzieścia sześć minut, tak się nagrało. Tego longplayem nie mogę aż tak nazwać. Natomiast jeżeli macie ochotę na więcej, e, abyśmy dalej kontynuowali Residenta e, z tej pozycji, gdzie teraz zapisałem, dajcie mi znać, jak najbardziej z chęcią nagram dalszą część, jak przechodzę grę. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego. Pozdrawiam.